Demo S M P dwa jest to serwer fabularny z modami. To tak jakby połączyć Origins S M P z Dream S M P. A w tym odcinku zobaczycie moje początki na tym serwerze. Ale jeszcze przed odcinkiem. Dostałem sześć wyzwań od Kebuo, który jest doskonałym muzykiem i wspaniałym graczem Ligi Legend, oraz Admurkurxo, czyli jednego z najlepszych graczy Hearthstone na świecie i najlepszego zabójcę w Dead by Daylight. Dzisiejszym wyzwaniem było ich wychwalanie. Przed chwilą to zrobiłem, jesteście super chłopaki, bez was bym nie był taki gruby, jak jestem teraz. Kocham was. Następnym wyzwaniem jest nagranie odcinka o tematyce religijnej, w której mam wychwalać obojętnie jakiego Boga. Więc spodziewajcie się czegoś innego. Albo nie. Zapraszam do odcinka. Będziemy czegoś szukać, czy na razie nie?
No, przydałoby się trochę rozejrzeć, nie? Tutaj. Co prawda, <laughs> z, moim, z naszym wzrostem to może być ciężko, ale...
<laughs> Czy, wiesz co, ja mam plan taki, że ty usiądziesz na mnie i ja po prostu będę skakać, nie? Wiesz co chodzi.
O, to nie jest głupie.
A, no tak, nie mogę drewnianą siekierą wydobywać niczego, bo... World Edit.
<laughs>
<laughs> Dobra, gdzie to jest? W ogóle wiedziałeś o tym, że surowe mięso daje mi tyle głodku, ile upieczone mięso, a upieczone mięso tyle głodku, ile ten?
Tam.
E, surowe mięso?
Nie wiedziałem, a wiesz, że się rozpadało? <laughs> Ty, a co to jest?
Le jak z cebra, kurwa, zmokniemy. Co jest?
O.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę, kurwa.
Tutaj, za tobą. <laughs> Za tym dziwnym o.
O. Hmm, co to kurwa może być? Hmm, wydobądźmy to.
Co to może być?
Hmm, o kurwa, melon, masz.
O. O, miliony, to mi się większe to o już nie.
<laughs> Melon.
Ty siedem dostałem.
Melon. Zajebiście. Wszyscy przeżyli, kurwa, wielką apokalipsę e, samolotową.
Chyba tak.
Już od kilku dni jesteśmy tutaj, jakie bani debile.
No ale wciąż nie wiem, co tak naprawdę się dzieje na tej wyspie. Tutaj wciąż tak w sumie łazimy i nie wiem, nie wiem, co tutaj szukać tak naprawdę.
Fakty, fakty. Dlatego zbierajmy borówki, bo powiem ci, że od tego momentu, gdy rozpierdoliliśmy się samolotem, trzy razy bardziej mi smakują.
Ta, ale zombie na tej wyspie? To coś dziwne się to wydaje trochę.
O, kutas chodzący.
O nie, a nie.
<laughs> Pojebana jest ta wyspa jakaś, kurwa. Gdzie myśmy się rozbili w ogóle?
Wiecie, coś... Nie wiem, mieliśmy, mieliśmy lecieć, mieliśmy lecieć na wakacje.
Jebany puchacz. Bez kitu.
<laughs>
Nie wiem, pilot był jakiś chujowy, kurwa, że piorunów nie umiał dodżować. Imagine.
Dokładnie. To co jest? To zombie się na drzewach respią.
Kurwa mać.
Są jakieś dziwne.
Dobra.
Uj.
Okej.
Okej.
Let's go. Ty, chcesz zgniłe mięso może?
Okay. E, wiesz, no nie, podziękuję. Ja może z tymi melonami się jakoś
Okej, okej. O, świnki.
będę żywił.
Duża grupka świnek.
Ło, słyszałeś? Pioruny.
Słyszałem.
O, o kurwa, mały zombie. Spierdalam.
O, uciekałem, no, nie ma co.
Kurwa mać.
Pioruny strzelają.
Pierun pierdzielną.
Ty w drzewo jemną piorun. To się...
Co ty gadasz?
O!
Gdzie?
Co? Patrz za nami! Uciekaj!
O!
Uciekaj!
Co jest? Co to ma być?
Co to jest? To dlatego się...
O mój Boże!
<laughs> Co to miało być?
Co to jest za wyspa? Co to ma być?
Co tu się dzieje w ogóle?
Co jest?
To jest jakaś nienormalna, opętana.
O ja pierniczę, kolejny jakiś. Aha. Jakiś kurwa wielki pająk. Co? Czemu?
Co tu się dzieje? What?
What the fuck?
What's that pająk?
Czy on do nas coś mówi, czy nie?
O. <laughs> Nie wiem. Y, tego nie słyszę kompletnie.
Ale czekaj, bo na Discordzie mi chodzi.
Może jest niemy.
Ale nie, kurwa, chodzi mi, że na Discordzie, Haga.
Nie jestem zmutowany na Discordzie tak samo.
Czy on nic nie mówi? Nie? Kurwa! To czemu on się do nas teleportował? Psuje nam wszystko. Halo?
O.
O, i zniknął sobie. Dobra, papa. Ja też mogę zniknąć, kurwa. O, no, kurwy jebane.
Ścity potworów za nami. To jest, to jest naprawdę nienormalne.
To jest nienormalne, nie? No to biegnie dalej.
No bo nic się nie stało.
Dobra, czekaj. Nikt mnie nie widzi.
Ale... <laughs> Ale nie to robić.
Surprise, motherfucker!
Ja nic nie zadaję, co jest?
Jasny monitor. Co jest, kurwa?
<laughs> Co jest?
O ja, o, kilo, esa.
Ty dropnął coś. Kilo dropnął. Ile ma wytrzymałości?
Eee, sto dwadzieścia.
Oha.
Dużo. Czyli z minerów pewnie kilofy będą wypadać, zajebiście.
Ty, to jest O P.
No, fajne, fajne. Czy no, <clears throat> o kurwa, zombie miał kilof, ja pierdolę, jakiś kopacz kurwa zombie, co jest kurwa granet.
Kurde, kolejne fantomy słyszę. A, o, no, co jest?
<laughs>
To jest jakiś górnik. <laughs>
Jezu, ten roleplay początkowy będzie chujowy strasznie.
No, to prawda.
O Jezu, ciebie strzela? Ciebie.
Ta, dostałem, ale spokojnie, nic mi nie jest. W sensie jest, ale żyję.
Zajebiście, kurwa, ja muszę sobie zrobić chyba jakąś nową tą, stary, siekierkę, bo ta siekierka jest chujowa fest.
Moja tak samo nie jest zbyt dobra.
<laughs> Jezu, ty masz tak fajnie, będąc małym. <laughs>
Jo.
My jesteśmy dwoje najmniejsi ze wszystkich.
No, to jesteśmy najmniejszymi na, na, na tej wyspie.
Fakty, fakty. Chyba że znajdzie się ktoś jeszcze, nie wiem, albo mniejszy, albo większy.
Szczerze nie mam pojęcia, ale trochę w to wątpię.
No, raczej będziemy tylko ty, ci, którzy przez samolot spadli. Dobra, wbijasz na mnie? Szukamy czegoś. Może po drzewach poskaczemy.
No pewnie.
Co ty myślisz?
Po drzewach? No możemy.
Ciebie boli jak spadasz, czy nie boli cię jak spadasz?
E, mnie nie. Ja właśnie mnie totalnie nic nie, nie rusza jak spadam.
No to mnie tak samo, mnie tak samo, więc git.
O, idealnie.
Czy powiem ci, że zależy, bo jak na przykład spadnę na kutasa, to już gorzej, nie? Bo to wtedy boli. O Jezu. Dobra, spierdalamy stąd.
A, to rzeczywiście, to wtedy może zaboleć, racja. Ale jak spadasz na cztery łapy, to raczej się to nie zdarza.
I o, to było koło nas?
O, no. Co? Patrz!
Tak, co jest? Pali się!
Co jest?
Ty może zgasimy, o Jezu.
Co jest z tymi piorunami?
Dobra, zgaśmy to.
No chyba wszystko.
Chyba wszystko, no. Dobra, do góry.
Co jest z tym? Jak, jak nie w samolot, to prawie w nas, co jest?
Bez kitu. Kwestia w ogóle ciekawe, czy by się dało jakoś, nie wiem, nie wiem, jakąś łódkę znaleźć, czy coś ten desen i może wypłynąć stąd. Wiesz, taką zwykłą łódką, taką, co można sobie zrobić samemu, tam z y, kilku desek, nie? Na pewno myśmy nie wypłyniemy nad ląd, znając życie jakiś drugi.
No. Nie ma opcji.
Ała! Ale mi chodzi bardziej o to, że wiesz, czy nie znaleźlibyśmy kogoś, kto, nie wiem, potrafi zbudować jakąś, nie wiem, łajbę czy coś, nie? Bo te ubrania, co teraz mamy, no to wiesz, to myśmy sobie wtedy, haha, ubrali, że piraci, nie? Że na wakacje lecimy, haha, ar, nie?
Ta, ta, ta.
Nad wodę. No i jesteśmy nad wodą, kurwa, i najgorsze jest to, że jeśli jeszcze jakiś gościu nas spotka, to może faktycznie nas poznać jako zwykłych piratów. To już będzie trochę przypsowe.
Kurde, coś w tym może być.
A ciuchów raczej szybko tutaj nowych nie znajdziemy, coś tak myślę. O Jezu!
No na tej wyspie nie wydaje mi się.
A, znowu ze mnie spadłeś, no tak, dobra.
No w wodzie, w wodzie, się, w wodzie ja po prostu automatycznie z ciebie spadam, tak widocznie to.
Okej. Za śliski jestem po prostu.
Ale co, co to w ogóle jest?
Nie wiem.
A,
Coś tu kiedyś było chyba, ale...
kiedyś chyba tak, ale...
Ale czy teraz coś tutaj jest, to wątpiłbym.
Szczerze, to nam chyba nic nie daje.
Oceloty tutaj są. Uważajmy, bo jeszcze nas pogryzą.
Lepiej ta.
<laughs> Ciebie to na raz, kurda, by łykli. <laughs>
Haha. Ja się czuję bezpiecznie tutaj na twojej głowie.
O, a to jak chyba pływam tak pod wodę, jak trafisz, to ten. To chyba się ześlizgujesz po prostu.
Tak, możliwe, możliwe.
A
Uff, to bardzo dobrze akurat, bo szczerze już myślałem, że to się bardzo źle skończy.
powiem ci, że uczyłem się kiedyś o tych stworzeniach, co nas goniło, te wysokie takie, i podobno jak patrzy się im w oczy, albo wyleje się pod nich wodę, to bardzo się wkurzają, więc może jakbyśmy wskoczyli do wody, to by nas nie, atako- nie atakowało. Może to go rani czy coś.
No możliwe, możliwe.
Też nie pomyślałem, no ale wiesz, adrenalina.
Możliwe. Ja pierwszy raz w ogóle widziałem takie stworzenie i się przestraszyłem strasznie, jest to strasznie wysokie. Ty za nami!
O ja pier...
O kur- Co jest? On dalej nas goni?
Ja pierniczę.
Co to jest w ogóle za potwór?
Co jest grane?
Co jest nie tak z tym potworem?
Dobra, musimy biegnąć do wody. Musimy biegnąć do wody.
Tak, tak, do, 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 do wody.
O mój Boże.
O, bo to była prawda, że ta woda ich odstrasza. Tuż za nami! Dobrze. Okej.
Okej.
Chyba nas, no, rzeczywiście nie może wejść do wody.
Dobra.
O! Okej.
O cholera jasna.
O, o, niedobrze. Może pod wodę, pod wodę.
Niedobrze. Ała, ała, ała.
O nie, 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 nie. Oj, nie wziąłem to dobrze.
Faga!
Nie.
Faga, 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 faga.
Nie. Uciekaj, uciekaj.
Ała, ała, ała. O nie, jeszcze ten tutaj jest.
A!
O mój Boże. Brak moment in anime. <laughs>